Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja z tą bombką tak tak dobrze dobrze tak tak o tak tak dobrze ostrożnie fajtła Tak. Lenusiu, Filip witajcie w mojej wiosce pomachajcie do mnie spójrzcie właśnie ubieramy choinkę ta lepsza i prezenty pod choinkę a bombki na choince Witam, drogie elfy Nareszcie dotarliście O, wyprawa się udała Dziękuję za przesyłkę Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku Drogie dzieci Przedstawię wam naszych mieszkańców To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni To znaczy Reniferów, a? A całej wioski dogląda sowa śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka zwinka, co kocha orzeszki. A to sarenka balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć gwiazdeczko. <gry> yep. właśnie tak, tu świetnie pasuje. Oj, fajny fajdłap, drogie dzieci. To o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. I jest tu też taka rada. Zawsze słuchajcie rodziców. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Rodzice. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Najbliższa rodzina. Dobrze razem wyglądacie? O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście, pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, o, chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a Dyzio dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka reniferek. O Siop! Oho! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy? Lenusiu, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym Cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Podobno czasami obgryzasz paznokcie. Czy to prawda? Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielna. Filipku, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że dużo się uśmiechasz. Podobno czasami rozrabiasz w przedszkolu. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Na pewno dacie radę. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty. Yy, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, bo ćwiczę trochę. O! No to te, te gołębie, jakie ciasne te kamienie teraz robią, gorzuchy jakieś takie grube... O, fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś, bo mi z prezentami. Tylko na blade kopytko Renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci... Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. jo jo jo. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta! Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklarzmy razem dla fajtłapka. Uratował święta! Brawo dla bohatera! Klaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa. pa.